Siemaneczko, kochani, z tej strony Archi, formacja Club Base. Gorąco Was wszystkich zapraszam już w 11 września do Waszego klubu w Bełchatowie, czyli do Heaven Bełchatów. Tam oczywiście Wasza flagowa impreza Retropolis. Nie zabraknie oczywiście dobrej, starej nuty, rury i pozytywnego brzmienia. Do zobaczenia, kochani, widzimy się na miejscu 11 września. Cześć! Retropolis.